Dobra, nie, trzeba się cofnąć. Tak, bo tutaj nie ma tej naszej dźwigni. Na bank. Nie wiem, czy to tu? No, tu musi być ta dźwignia gdzieś. Szukamy dalej. Widać, że tu jest większe pomieszczenie. I dźwignia musi się znaleźć. No tu gargulce znowu. Tam jest to wyjście nasze. Wejście, wyjście. A my pewnie gdzieś na końcu tego pomieszczenia. Założę się, że tu gdzieś na końcu tego pomieszczenia całego. Ho, ho, ho. No, żeśmy pobiegli gdzieś w jakąś stronę. Nie wiadomo gdzie. Tylko prosto przed siebie idziemy teraz. No ciekawe, ciekawe gdzie dojdziemy, ciekawe. Jak tak ciągle przed siebie. Ale to przecież na mapce nie jest pokazane. Kurczę. Ajajajajaj. Idziemy w tamtą stronę. Ciach, przez tę całą wodę. Ta, tu jeszcze. Na dół. Tu jakieś kamienie leżą. <laughs> To jeszcze nie koniec? Chyba jeszcze nie. Końca nie widać. O, ta ryba fajna. Ryba jaskiniowa. Dawaj, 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 ciach. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, fu. Je, ryba już nie żyje. A nie, ryba żyje. Cała przyjaciółka żyje. Gdzie ta ryba? Ciach tą rybę.
My public here laughs over the normal damage caused by my weapons.
O, dajesz, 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 dajesz. Ale się tu zebrało ludzi.
A Jezu, o jest. W końcu. Tu gdzieś tak daleko jest, ale o, kolejna ryba jaskiniowa. No, ponad te ataki nasze. No. O, tu jak ładnie się otworzyła ta ryba. Jak tu ładnie wszystko widać, jej wnętrzności. Dużo mięcha, bardzo dużo mięcha. I kości pęknięte. I znowu. No. Pierścień, elegancki pierścień kwasu. Co my tu mamy? O, słabe obrażenia. Ale no cóż. Idziemy po tą dźwignię. Czym prędzej. O no tak, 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 tak. Znowu zagadka, jak tam wejść. Ta gra to lubi sobie tak ładnie. A nie, jednak już mamy, jesteśmy. Zaraz będziemy. Wii jest dźwignia. I możemy wrócić sobie ładnie, tak? Jeszcze jakaś tam dźwignia. Najpierw tak, potem nie. Weź, zdecyduj się. Fajnie. Nie musimy tak daleko pędzić. To jest dobre. Konika weźmy, zawołamy. Jezu, no wchodź na tego konia. Tak, w końcu weszłeś normalnie. Nie tak jak przedtem sobie figle robiłeś i psoty. Żeby nie wchodzić na tego konia.
I must get out of here fast.
Ale coś przymuliło. No dajesz. Ha, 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 ha. I co, nie ma tu przejścia? No nie, jeszcze tego brakowało. Aleksa przymuliła jak nie wiem co.
Ej no, człowiek. Tu musi być jakiś most. Pontonowy. Jest. Nie, no jeszcze tych brakowało. O Jezuniu. Masakra. No dawaj. No. Już mnie to nudzi. Jej, jakiś błąd. O Jezu, następny. Chop.
You'll soon be lying in the dirt.
Dobra, to my sobie pozbieramy rzeczy. Jakie tu wypadły. No dajesz, dajesz. Jezu, jeszcze nie tu. Znowu trzeba gdzieś naokoło przechodzić. Jak zwykle. To my sobie tu jakoś przejdziemy. Czy jakoś tam. Żeby znowu wrócić. Jest, tak, widzimy nasz teleport. Jezu. Znowu tamta. Dobra, znowu musimy iść tam. Jezu, ale znowu nas te blokują. Ale już. Jesteśmy na dobrej drodze.
Droga przetrwania. To się tak nazywa. Są te grupki tych mrocznych elfów, które terroryzują te miasteczko. Ja pierdzielę, no wchodź na tego konia. No Jezu, ale to jest tępe. Boję się, że ta gra jest niedopracowana. Ale chyba jest dopracowana, musi być dopracowana. Dobra, zbieramy wszystko. No, zbieramy, zbieramy. Patrzmy, co tu jest. Obrona 63, dobry właśnie. 335, słaby. Tu 10. Tu 21 na 30. Słaby. Z tego wszystkiego tylko tarcza dobra. Więc znowu udajemy się do kupca. I znowu wszystko sprzedajemy.
This region is no arena for me. Not yet.
Ale jeszcze zostawię sobie. Do skrzyni wejdziemy, zobaczymy, co tam. Tu jest 38. 40. Tu jest 65 właśnie. Ale właśnie... No, zrobimy tak, to weźmiemy to. 36, 50 też możemy sprzedać. Flet zostawiamy. A to tak przenosimy. I jest super. Teraz wszystko sprzedajemy, bo nam się tak nie przyda. Tu mamy jakieś toporki fajne, ale i tak słabe. Więc wszystko sprzedajemy. Bez różnicy. Słabe miecze i wszystko. I tak to sprzedamy. To za 1 złoty. Jedno złoto. Jedna sztukę złota. A musimy sobie kupić miksturki. Oj, nie, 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 nie. Dobra, jeszcze raz. No, tutaj, tak, to.
No więc sprzedajemy te żółte, bo nam się nie przydadzą. I zielone też. Dobra, wchodzimy na konika. No wejdź na tego konia. I udajemy się znowu do tego starucha. Pewnie nam powie, że wszystko dobrze, poziom wody się opuścił i tak dalej. Ale i tak, co by to powiedzieć. Ale i tak nie obejdzie się bez walki. Na pewno tam stoczymy walkę z jakimiś tam potworami. Tutaj też właśnie ciągle staczamy jakąś walkę z potworami. Nie ma przebacz. No więc idziemy. Gdzie jest tamta? A tu jest ta kapłanka. No dobra, i po kapłance. Więc możemy sobie spokojnie iść. Ale jednak nie ma spokoju.
My armor offers too little protection against fire.
Bez walki. No, rozwalamy. I znowu. No. Teraz tu. I super. I nie ma nic. Tu mam jakiś nie, słaby ten miecz. No więc tak, my tu już jesteśmy. Więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!